Hej, chciałbym wam dzisiaj pokazać jedną rzecz, która się ostatnio zmieniła, a mianowicie są to skrzynki podwodne. Jak ten achievement się nazywał? Master Diver. Już już mam materiał na ten temat na YouTubie, ale to się ostatnio zmieniło. Był też event taki tygodniowy, który mm, właśnie wprowadził to, żeby chyba po prostu pokazać większości graczy, że coś takiego istnieje, bo też osobiście natknąłem się na wiele przypadków osób, które te kluczyki wywalały. Ornate Rusted Keys, a na tym można całkiem fajnie zarobić i to nie jest jakaś rzecz trudna. Nie jest wcale tak trudno ogarnąć. I no, pokażę wam dzisiaj co jak, co się pozmieniało, a jak o tym nie słyszeliście, to ogarniecie sobie to i naprawdę to jest bardzo fajny gold na start. To też można robić raz w tygodniu, bo te kluczyki dodali do vendora. I ogólnie na te klucze jest achievement, który normalnie był tutaj na daily, ale oni go chyba gdzieś przenieśli. O, jest. Sunken Treasure Hunter. I tutaj mamy coś takiego jak Master Diver, to jest to, co wcześniej wam mm, pokazałem. Jest też Daily Blood in the Water. I to chodzi o to, żeby zabić dziesięć crate'ów. Jeśli robicie fraktale na Challenge Mode, tam jest zawsze Nightmare do zrobienia i na Nightmare'ze te crate'y są, więc to się automatycznie robi. I te kluczyki wam wpadają. Ja je specjalnie mam na share slocie z tego względu, że jak gram na różnych postaciach, to wtedy ten kluczyk mi zawsze wchodzi na ten share slot i nie ma problemu, że na tej postaci mam trzy klucze, na innej cztery, na innej pięć i mm, muszę się przelogowywać po tych postaciach, żeby te klucze pozbierać i tak dalej. No pojedynczo też nie opłaca się tych skrzynek zbierać. Ja osobiście zbieram je co najmniej po dziesięć, z tego względu, że ten achievement właśnie skupia się na dziesięciu skrzynkach. Jak to wszystko zbierzecie, to dostajecie bonus i to jest też specyficzne pod tym względem, że jak zbierzecie sobie osiem, no i dwie wam zostaną, no to reszta się nie zresetuje, dopóki tych dwóch nie zbierzecie, więc po prostu najlepiej jest zbierać dziesięć skrzynek naraz. Kolejna rzecz, która się zmieniła, to jest Dive Master. Z tego waypointa można sobie bardzo łatwo przejść. I u vendora teraz znajdziemy coś takiego jak Account Swim Speed Infusion. I to daje nam piętnaście procent pływania, szybkości pływania pod wodą i pięć agonii. I to robimy z ektoplazm i z plus piętnaście. Tutaj możecie sobie wymienić trzydzieści dwie plus dziesiątki, które wypadają normalnie ze skrzynek, na które zaraz pójdziemy. I możecie taką plus piętnastkę sobie ogarnąć. Ja ją sobie teraz kupię. I oczywiście można kupić ten Account Swim Infusion. I taką infuzję później będziemy mogli sobie ulepszyć. Czy opłaca się ją ulepszać? No to jest generalnie drogi biznes. Zaraz pokażę Wam, jak to cenowo wygląda. I generalnie też nazwa account nie odnosi się od tego, że to jest na całe konto.
No poniekąd unosi się, ale to nie chodzi o to, że na każdej postaci będziecie mieli tą infuzję. Jak chcecie mieć tą infuzję na innej, tak jak ja na przykład mam infuzję tutaj na tej postaci i chciałbym mieć na innej, no to rzeczywiście muszę sobie inną zrobić i ją tam założyć. A kąt bardziej chodzi o to, że w momencie jak um, zupgrade'ujecie sobie tą infuzję na plus dwadzieścia, plus dwadzieścia pięć bądź plus trzydzieści, no to wtedy ten bonus, tak jak mam tutaj piętnaście, urośnie mi. Przy okazji, jak nie wiecie, gdzie kupić ascendowy breather, to ja osobiście rzadko też z nich korzystam, bo tego podwodnego kontentu za dużo nie ma, no ale jak już zrobiłem infuzję, no to wypadałoby ją gdzieś włożyć. Na Bitterfroście za Winterberry i za Unmod Magic możecie kupić taki breather. I oczywiście zakładamy go i można do niego wtedy wrzucić tą infuzję. Jeśli chodzi o koszt upgrade'ów na wiki, jest to bardzo fajnie wszystko rozpisane. Na plus dwadzieścia musimy wydać dwieście dwadzieścia golda na infuzję. Na plus dwadzieścia pięć potrzebujemy siedem tysięcy dwieście golda, a na plus trzydzieści dwieście trzydzieści trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt golda. Także jak widzicie, jest trochę kasy do wydania. Generalnie ktoś też chyba to liczył na Reddicie, że no bo tutaj potrzeba milion tych infuzji plus dziesiątek. Tu się okazało, że w ogóle na markecie tyle nie ma, więc no to są jakieś astronomiczne kwoty, astronomiczne ilości tych infuzji. No ale w gruncie rzeczy, jak chcielibyście na przykład plus dwudziestkę sobie zrobić, yy, korzystacie z tych infuzji i rzeczywiście wam się to przyda, macie na wielu postaciach to kupowane, no to jeszcze ta cena nie jest jakaś taka mega wysoka. U tego vendora także możecie kupić ascendowy breather i on jest troszkę wizualnie ładniejszy, bo jest taki bąbelek. No ale on też jest droższy, no bo kosztuje pięćset dwanaście tych infuzji i trzeba jeszcze dopłacić jedenaście golda. Nie wiem, taka dziwna ta kwota trochę. A aktualnie jedna infuzja Swim dziesiątka kosztuje dwadzieścia osiem, więc powiedzmy, że sto pięćdziesiąt golda musicie wydać na same infuzje, więc taki breather sto sześćdziesiąt golda, sto sześćdziesiąt golda kosztuje, a na Bitterfroście, jak macie materiały, no to w sumie możecie go kupić za darmo. Drugi tab też jest bardzo ważny. Jak macie dużo karmy, w sumie no to aż tak dużo karmy nie potrzeba na to, ale można dziesięć kluczyków sobie co tydzień zakupić i pootwierać te skrzynki. Zaraz wam pokażę, jak to generalnie wygląda z tymi skrzynkami, bo też miejsca się pozmieniały, w których były skrzynki. I z pomocą przyjdzie nam tutaj także wiki, mamy Master Diver Achievement i na dole wszystko macie rozpisane, są ilustracje, od którego waypointa gdzie iść. Także no to generalnie będziecie po jakimś czasie już pamiętać, bo dużo tego nie ma i te miejsca nie są wcale tak daleko od waypointa, tam nie ma żadnych labiryntów, żeby przejść. Zjeżdżamy na sam dół I wystarczy, że przekopiujecie to, co jest na dole. Wystarczy następnie to wkleić na czacie i macie tutaj dziesięć waypointów i klikacie od waypointa do waypointa. Oczywiście jak na tym waypoincie pierwszym zbierzecie skrzynkę, to idziecie na kolejny, na kolejny i na kolejny i tak dalej, aż zbierzecie dziesięć. Wiecie, żeby zresetował się wam cały achievement i żebyście nie musieli później szukać, którą to skrzynkę jeszcze macie do otworzenia. Jak macie pływanie skimmerem, to bardzo fajnie. Przy tych skrzynkach także będą czekały crate'y, więc jak chcecie, no to możecie je pozabijać. Tam już widać tą skrzynkę. No i wtedy pod ten achievement, który daje wam kluczyk, to musicie dziesięć crate'ów zabić albo na fraktalach, tak jak wspomniałem na początku, albo ja też często chodziłem tutaj na ten waypoint, to jest Caledon Forest i wtedy w tym miejscu tutaj bardzo fajnie można sobie te crate'y pozabijać. Co do samego zbierania, ja osobiście robię to na Thiefie z, z głównego powodu, że na Thiefie mam dużo stealtha, a także mam quickness. Oczywiście można to też robić na innej postaci, no ale ja się skupiam na takim efektywnym zbieraniu tego, więc wchodzę sobie w stealtha, klikam w chesta i jak już zbieram mi tego chesta, to klikam sobie w kolejny waypoint. Nic nie dotknąłem, nie mam kombatu, mogę od razu przejść. I to wtedy bardzo łatwo można przeskakiwać między tymi skrzynkami. Nie trzeba w ogóle tych crate'ów zabijać. I naprawdę bardzo szybko to wtedy idzie. Drugim sposobem, żeby mieć te waypointy zawsze przy sobie, a nie za każdym razem wchodzić na stronę, czy tam macie gdzieś indziej je zapisane, coś mnie to już bije, to jest wpisać sobie to w Message of the Day w gildii. Jak jesteście w jakiejś gildii, no to wiadomo, jak nie macie dostępu do tego, możecie zrobić własną gildię i po prostu wkleić. Zrobienie gildii to jest koszt jednego golda. Edit Message of the Day, wklejacie to tutaj. No i w momencie, jak zaznaczycie to, też musicie mieć tutaj oznaczoną tą gildię, żeby wam to pokazywało. I musicie być online, nie możecie być na tym invisible mode. To wtedy pokazuje wam te waypointy, no i też można to sobie przeklikać. Ja w mojej gildii, tej głównej, gdzie też bardzo fajna sprawa, tutaj są waypointy zdiscountowane piętnaście procent. Ogólnie jak nie mielibyście żadnej gildii w Guild Warsie, to możecie do mnie pisać. Tutaj mam także oczywiście przypięte tego, przypiętego tego Master Divera, to są inne eventy. Jest ten bonus, więc wystarczy sobie odhaczyć, wskakuje wam. Ja też mam to ponumerowane, bo to troszkę wygodniej jest numerami. Patrzycie numerek sześć, robiłem siedem, kolejny osiem, dziewięć, bo po tych nazwach tak sobie to wygląda. No, to możecie do mnie pisać, ja generalnie wszystkich zapraszam, nie mam za bardzo żadnych wymagań co do gildii. No i wracając, ten Master Diver, fajnie sobie to tutaj przypiąć.
I wtedy macie to wszystko wyszczególnione na czacie. No i takim sposobem bardzo przyjemnie się to zbiera. Z grubsza to tyle, generalnie wszystko chyba opisałem, co chciałem z tych wszystkich nowości. Coś zaraz tam dzieje, piesek się obudził. Jak byłyby jakieś pytania co do Guild Warsa, możecie pisać w komentarzach, możecie mnie także złapać na Twitchu, streamuję praktycznie codziennie, więc jak byłby z czymś problem, to ogarniemy to na bieżąco. Zapraszam także na Discorda i oczywiście jeśli materiał się przydał, chcecie być na bieżąco, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Trzymajcie się i do następnego, hej!